Jeżeli chcesz mieć rozbudowane bicepsy, wrzuć koniecznie te trzy ćwiczenia do swojego planu treningowego i pamiętaj o zasadach, o których wspomnę. Pierwszym z moich faworytów, jak chodzi o ćwiczenia, jest uginanie w oparciu o ławkę. Będziemy do tego potrzebować hantle. Ramiona wysuwamy do przodu. Pamiętamy o tym, aby łokcie nam nie uciekały za plecy, tylko trzymamy je cały czas mocno wyizolowane, coś jak na modlitewniku. I pamiętamy o tym, aby pracować w pełnym zakresie ruchu. Tak jakbyśmy chcieli dotknąć naszych mięśni naramiennych. Drugie ćwiczenie, które Wam zaprezentuję, a właściwie zestaw ćwiczeń, jest uginanie młotkowe oraz uginanie na sztandze łamanej. Jest to mój ulubiony zestaw, który pozwolił mi wykonać tak naprawdę największy progres, jak chodzi o ramiona. Jak zacząłem to wykonywać na treningu, zauważyłem, że one faktycznie rosną, wykonałem faktycznie postęp. Już przechodzę tutaj do wykonania. Jak chodzi o ćwiczenie uginanie młotkowe, wydaje się to być banalnym ćwiczeniem, natomiast wiele osób wykonuje źle, zbyt szarpane ruchy. Hantle łapiemy za każdym razem przy samym tutaj dole, przy nasadzie. Nigdy nie łapiemy hantli u góry, tylko staramy się jak najbardziej skierować nadgarstki do dołu. I teraz łokieć delikatnie cofnięty, uginamy wysoko, wracamy do pozycji wyjściowej i pamiętamy o tym, aby nie dociągać tutaj mięśniami czworobocznymi. Czy wykonujemy naprzemiennie, czy razem, nie ma to znaczenia. Pamiętajmy o tych zasadach, o których wspomniałem. Kończąc uginanie młotkowe, od razu przechodzimy do uginania na sztandze łamanej. Sztanga łamana dla osób, które mają problemy z nadgarstkami, będzie na pewno lepszym rozwiązaniem niż uginanie na sztandze prostej. Taki zestaw pozwoli nam zaangażować i głowę długą, i głowę krótką bicepsa, dlatego mamy komplet, a naprawdę pompa będzie nieziemska. I trzecim ćwiczeniem, które wykonuję zawsze na koniec, jest uginanie na drążku prostym za pomocą wyciągu. Za każdym razem przy tym ćwiczeniu wrzucam w ostatniej serii drop set. To już typowo tak w celu dobicia objętości, no i też oczywiście uzyskania fajnej pompy treningowej, co bardzo polecam i nie bójcie się również wychodzić z powtórzeniami powyżej 15, dochodząc nawet 20-30 powtórzeń, bo tak jak sam zauważyłem, dopiero przełamanie tych barier, a nie trzymanie się w takich utartych schematach pozwoliło mi sprogresować faktycznie z ramionami. Bicepsy naprawdę, tak jak barki, lubią dużą objętość.
Pamiętamy tutaj, żeby łokcie delikatnie były odwiedzone od tułowia, barki są nieruchome i przyciągamy wysoko, praktycznie do samych mięśni naramiennych. I tak jak wspomniałem, bicepsy lubią bardzo różną objętość, dlatego nie bójcie się eksperymentować, wychodzić poza te utarte 12 powtórzeń. Ja sam zauważyłem, że dopiero wyjście poza te utarte schematy pozwoliło mi progresować, dlatego w takich ćwiczeniach jak młotkowo faktycznie skupcie się na większym ciężarze, natomiast w obu tych ćwiczeniach, które zaprezentowałem, naprawdę nie bójcie się, dochodząc nawet do 30 powtórzeń, a bicepsy Wam podziękują i naprawdę urosną.